Przy zamówieniu na oficjalnej stronie producenta wpisz kod rabatowy MAXIECUTUTORIALS, uzyskasz 5% rabat oraz przyczynisz się do rozwoju kanału.
Witam. W tym filmie zaprezentuję, jak włączyć dodatkowe menu w desce rozdzielczej. Przykładowa konfiguracja dotyczy Renault Clio 5 z 2020 roku, lecz podobne funkcje można uruchomić w innych pochodnych modelach marki Renault oraz Dacia. Zawartość menu można konfigurować zależnie od wyposażenia pojazdu. Możemy w nim ustawić kolorystykę naszych zegarów, wybierać szablony stylistyczne i aktywować lub dezaktywować inne funkcje wyposażenia pojazdu. Dodatkowo aktywujemy też wyświetlanie wspomagania parkowania na desce rozdzielczej po włączeniu biegu wstecznego. Kodowania wyglądają tak samo dla każdej wersji zestawu wskaźników, niezależnie od ich poziomu zaawansowania, ale niektóre modele mogą już mieć tę funkcję odblokowaną. Przechodzimy do kodowań, natomiast należy pamiętać, że modele Renault i pochodne zabezpieczone bramką SGW będą wymagały użycia specjalnego adaptera. Jest on dostępny do kupienia dla użytkowników MaxiEcu z pozycji konta klienta i zakładki dostępnych ofert. Montaż adaptera jest pokazany na innych filmach na kanale. Po wykryciu naszego pojazdu łączymy się z deską rozdzielczą. Przechodzimy do zaawansowanych kodowań, gdzie w pierwszej kolejności aktywujemy opcję menu konfiguracji MPU, która odpowiada za samo wyświetlanie dodatkowego menu. Następne kodowania możemy wykonać według własnych potrzeb i konfiguracji pojazdu. Ja pokażę kilka najczęściej używanych opcji. Pełna lista kodowań z tego filmu będzie również dostępna w komentarzach pod filmem.
Dodatkową opcją, którą można aktywować, jest wizualne wspomaganie parkowania na desce rozdzielczej. Jest to ukryte pod kodowaniem konfiguracja UPA MMI. Gotowe. Taki zestaw kodowań pozwoli nam cieszyć się dodatkowymi możliwościami konfiguracyjnymi z pozycji deski rozdzielczej pojazdu oraz aktywuje wspomniane wspomaganie wizualne systemu parkowania. Inne ewentualne opcje możemy aktywować, wpisując frazę menu ustawień i z wyświetlonej listy dobrowolnie konfigurować menu. Na załączonym filmie prezentuję aktywowane dodatkowe menu oraz ustawienia, które udało się odblokować wraz z wizualizacją czujników cofania. Jeżeli interesują Cię takie proste kodowania, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Dzięki.